No halo. Dzisiaj zagramy
Trailmakers.
w Trailmakers, czyli klocki Lego właściwie. Znaczy Lego, no klocki. I to taka cutscenka zlagowana. Był nasz statek. Mówię, że był, bo już widziałem ten początek. No wcześniej taka cutscenka też zlagowana, ale potem normalnie gierka działa. No i tak. Lądujemy na jakiejś planecie. No i jesteśmy. Ogólnie taka gierka trochę podobna do Scrap Mechanic. Ma takie podobne mechaniki. Wiem, bo już wcześniej odpaliłem gierkę, żeby sprawdzić, czy działa. Mamy tutaj takie schematy różnych pojazdów. To jest statek kosmiczny, jak na razie tego nie możemy mieć. Bierzemy ten pierwszy. Mamy tutaj nasz samochodzik, łazik taki pierwszy. Mamy dotrzeć do wyrzutni. No to jedziemy. Generalnie no to gierka dosyć ładnie wygląda. Mógłbym zbudować własne, ale to by za długo zajęło.
Dear colleague, if you are hearing this, your cargo vessel has crashed, and you have survived. The corporation will dispatch a rescue ship, but require you to leave the atmosphere of your current planet. Fortunately, your cargo can be repurposed as building blocks. Build a functional spacecraft by salvaging the scattered contents of your cargo. Once you have located a piece of cargo, place it underneath a recovery drone to extract the building block it contains. Please note that not all building blocks will be suitable for the spacecraft, but they can be used for local transportation purposes. Good luck.
No to mamy takie tutaj klocki, kulki złomu. Ja to chyba kamyczki będę mówił. Mi to tak przypomina. Kamyczek. No i mamy je zawozić do takiego drona. Co tutaj jest? O.
This power core is required for your spaceship.
Źródło energii. No, kończyliśmy statek w pięciu procentach. Ten, co był na początku. Teraz możemy sobie dwa silniki dać. Ten statek, co był na początku, no już więcej nie. Co był na początku, on generalnie to zbierał, co on zbierał? No takie śmieci w kosmosie. No i one się porozrzucały tutaj po całej mapie. Mapa jak na razie mamy tylko taki kawałek mamy odkryty. No i mamy zadanie to pozbierać. W każdym jest jakiś element. Tutaj mamy nieznany złom. Wysokość tysiąc sto sześćdziesiąt metrów, tutaj pięćdziesiąt trzy. To on jest do góry, bo mamy jeszcze tutaj właśnie takie latające wyspy. Jak na razie to się nie możemy dostać do nich. Mamy taki zwykły łazik, on tam nie poleci. No i zbieramy tutaj kuleczki. Co my mamy tutaj w pierwszej? Reflektor. Leci. No, poleciał na dół. Zaraz go tam sobie zabierzemy. Co tutaj jeszcze możemy zabrać? tysiąc, tysiąc metrów, sto dziewięć, to już ok. osiemdziesiąt. Czyli tutaj sobie wejdziemy. No a potem mamy tutaj jeszcze inne jakieś różne wyspy. Tam też jest jakiś duży kamyczek. No, jakieś tutaj słupki dymu czerwone. Ciekawe co to jest. No, pewnie tam będziemy musieli coś odblokowywać. Co my tu mamy? Tłok. No oczywiście z czasem to te kamyczki będą trudniejsze do złapania. Żeby tak za łatwo nie było. Musimy sobie tutaj dobudować coś takiego. Sobie to obrócimy trochę niżej i tutaj cyk. Teraz możemy zapisać nasz pojazd. Sobie go zrobimy na drugim slocie. I mamy taką szybką zmianę pojazdu. Mamy cztery sloty, czyli pewnie jeden na łazik, drugi na jakąś łódź, trzeci na samolot, no a czwarty nie wiem. Łódź podwodną. <laughs> Może. Też sturlamy ten nasz tłok na dół. No już widzę kolejny kamyczek.
No nie, mamy tutaj tylko jeden silnik. Się tak zastanawiam, dlaczego tak powoli go pchamy. No tak, no bo one się nie zapisują. Sobie ustawimy ten drugi. Musimy sobie zapisać i zaktualizować ten, co jest tam na tym pierwszym slocie. Tutaj jeszcze coś jest. A te ślady. Fajnie wyglądają. Kuraki. Zmienimy sobie na ten. Rdzeń zasilania. Daliśmy radę zrzucić. Ciekawe, czy coś tu jeszcze jest. Mapa nam coś powie? Tu coś jest, dziewięćset metrów, tutaj osiemnaście. To jest nisko. Tam jest gdzieś na dole. Tak na razie się tam nie dostanę. No i sobie odkrywamy tą mapę. I... Ojoj, ojoj! Nie spadłem. Możemy się przeteleportować na szczęście. Co jest? Czemu się rozpadł? Nie wiem. Dobra. To pozbierajmy już te, co nam tutaj spadły. No też, żeby nie było za trudno, no to mamy oznaczone, w których miejscach są te kulki ze złomem, te kamyczki. Czyli rdzeń zasilania. To będzie kolejny silnik. Będziemy szybciej jeździć. To jeszcze są te dwa kamyczki. Zróbmy sobie może... Co tu jest? Szkielet. Sobie go może ustawimy tak, żeby nam łatwiej było zbierać. To jeden z jednej, drugi z drugiej. I też sobie zapiszemy od razu. Cyk. Mamy taką łapę. To bierzemy ten nasz tłok. Co tu jeszcze było? Coś tu było. Jakaś lampa chyba. Czy, no, reflektor. Tutaj jeszcze rdzeń zasilania.
This power core is required for your spaceship.
Mamy rdzeń zasilania. Sobie ustawimy kolejny silnik, powiedzmy tutaj z tyłu. Ok, ale trzy silniki. No to widziałem, co to jest. Jaskinia. Sobie od razu też dodajmy reflektor. Sobie ustawimy go może tutaj na dachu. Tylko może bardziej w tą stronę. Nie, w tą. Ok. I znowu zapiszemy. Co po chwilę możemy zapisywać pojazd. Co tu będzie w tej jaskini? No, bardziej taki tunel niż jaskinia. A to jesteśmy tutaj na dole. Gdzie to wcześniej widzieliśmy ten kamyczek. Tam jakieś rybki pływają w wodzie. No i teraz jak go weźmiemy? Jak zepniemy, to, to wróci. Dobra. Spróbujmy może, może, może dobudować sobie co nieco. Tak o. Może tym zepchniemy. Znaczy zepchniemy, ale w swoją stronę. Okej, no i mamy. Też myślałem, że nas przechyli do wody. To będzie dosyć duże znaczenie miał środek ciężkości. Nie możemy za dużo przedmiotów ustawić ani z tyłu, ani z przodu, bo nas będzie przechylać. Też jeszcze mamy coś takiego. To rdzeń zasilania będzie kolejny silnik. Jak aerodynamikę, co już też wcześniej widziałem. No na początek to nie wygląda <laughs> za dobrze. Mamy tutaj te czerwone strzałki. Potem może będziemy mieli jakieś części, jak na razie to tutaj nic nie ma. No może będziemy mieli jakieś części, co to nam zrobią bardziej taki opływowy kształt naszego pojazdu. Jak na razie nie mamy. To jest taki kanciaty. No weźmy ten rdzeń. Ops. I możemy mieć jeszcze jeden silnik.
This power core is required for your spaceship.
Sobie dodamy. I mamy zaktualizowany nasz pojazd.
Tutaj to już są te same na górze. Tutaj właśnie widzę, że jest jakiś sześćdziesiąt pięć i sto siedem. To jeden jest pewnie tam do góry. Ten to na dole. Okej. Tylko jak my tutaj wjedziemy? Z tej strony chyba było można wjechać. Okej. Tu mamy jakiegoś golda. Jeszcze niezebranego. Ops. No i jest. Możemy sobie wjechać tutaj na górę. Weźmiemy ten kamyczek, co to jest? Średni ponton. Zepchniemy. No i się turla. No, trochę to brutalne. <laughs> Rozjechaliśmy kuraka. Coś tu jeszcze jest? No, tutaj przed chwilą spadliśmy i stamtąd przyjechaliśmy chyba. Dobra. No to jedziemy. Tutaj jeszcze mamy ten czerwony dymek. Jakieś oznaczenie. Sprawdzimy, co to jest. No to jest chyba taki drugi dron, co tam był. A no jest. No już nie ma dymu. To tutaj w sumie możemy ten ponton doprowadzić. Bliżej chyba będzie. No i fajne jest to, że nie mamy od razu wszystkich części, tylko będziemy musieli je pozbierać. I z czasem będziemy rozbudowywać nasz pojazd. Dobra. Tu, tu, tu. W tą stronę. I poleciał. Tutaj jeszcze coś jest. Duży zawias. Ale też doprowadzimy, może się przyda. Kiedyś później. Może. Ops. Ej, co się stało? Za szybko chyba przejechałem przez to.
Ops. I mamy odblokowane. To jeszcze coś jest. Znowu trochę golda. Co my tutaj mamy? Tu coś jest, ale to tysiąc. Tutaj sześć metrów nad wodą. Tam faktycznie jest jakiś klocek. Kulka nie, klocek. Taki sześcienny. Napęd podwodny. No to też to zaprowadzimy. O, się ładnie wmieścił. I ops, do środka. Napęd podwodny odblokowano. O i nowy szablon mamy. O, jest tutaj. Możemy tym teraz do wody wpłynąć? Ma te pontony. Tutaj też jakieś silniczki. A no możemy. Tylko trzydzieści jeden na godzinę płynie. Mało trochę. Weźmy to może zróbmy tylko taki sam statek. Ja będziemy sobie na brzeg zmieniać. Statek z łazikiem. Okej. Teraz może, żeby jeszcze mniej ważył, bo tutaj no to też jest waga, jest ważna. Waga jest ważna, co? Dobra, yy, klocki. No generalnie jak tutaj mamy, no to na przykład ten napęd, no to dwanaście i pół kilo waży. Sobie tutaj te klocki pousuwamy. Każdy, każdy z tych klocków, jaką ma wagę? dwa i pół kilo. To zawsze coś. No dobra, teraz będzie trochę lżejszy. Weźmiemy, możemy więcej silników wstawić? Jak możemy, to ustawiamy. Ja bym może tak bliżej siebie ustawił. Chociaż, a, bo ten tu tutaj to do skręcania jest. To okej. Może jednak gdzieś tak.
Tutaj widzę, że jak jest jeden silnik za drugim, co mi tutaj w ogóle za jakaś instrukcja wypada? To ten opór powietrza, chociaż to jest pod wodą, nieważne. To ten opór jest mniejszy, bo nie ma też do tego silnika oporu, tylko jest na dwa jest jeden. Ok, możemy więcej silników? Nie. To możemy zapisać nasz stateczek. Ile teraz płynie? No sześćdziesiąt cztery, to pana. Niebo, a ten, a powietrze, a woda. Czy się mówi, że nie była ziemia, ale kurczę. Woda jest. Popłyniemy sobie na inną wyspę. Tutaj widzę, że też jest to miejsce do odkładania tych przedmiotów. Jak na razie przez wodę to nic nie przeprowadzimy, bo nie mamy jak zapakować na ten stateczek. Nie przepchniemy, bo jak wpadają do wody, no to się respią z powrotem. I cyk, odblokowane. No i mamy już jakiś pierwszy kamyczek, ale to na takim dużym kamyczku. No nie wjedziemy tam stąd. Musimy to jakoś objechać. W ogóle się pora dnia zmieniła, ty patrz. Słońce zaraz zajdzie. No nie wiem, czy tutaj noc jest. Się zaraz dowiemy. Ojej, co to było? Tu jakiś dołek był. Nam aż element odpadł. Ops, co to jest? Elektromagnes. Więc. No i znowu. Tam klocki odpadają. Wow! <laughs> Pół auta wzięło. Nie wiem, mówić bardziej auto, samochód, czy bardziej łazik. Nie wiem, dobra. Mamy elektromagnes. Sprawdźmy. Włączony elektromagnes przyciąga metalowe przedmioty, takie jak złom i klocki. To to nam łapę muszę zastąpić. Brakujące źródło energii. A, to silnik musimy jakiś usunąć. Cyk. Ustawimy może tak z przodu. Ja to tak rozumiem, że to chyba będziemy mogli tym chwytać jakoś te przedmioty. Tutaj było już coś na górze. dwadzieścia siedem metrów. Tej żadnej wyspy nie ma, no to wyższej nie będzie. Ciekawe, czy możemy to z tym złapać w ogóle, jak to działa.
No tak na pewno nie. Czekajcie. O, mamy. No, ale dziwne. Dobra. Mamy statecznik. A się z tym ciężko steruje. Możemy to jakoś może... Chwila. Jeszcze trochę przerobimy. Tutaj były na obrót. O, tłok się porusza w tej i we w te. Możemy to jakoś tak ustawić, żeby coś w ten sposób. Sobie damy takie, nie wiem, dwa. Jeszcze na górę. Gdzie to było? Tu jest elektromagnes. Hops, hops. Taki jakby wózek widłowy będzie. Zapiszemy. Jak to teraz działa? Hmm. Jak jedziemy w przód, to się rozsuwa, a jak do tyłu, to się zsuwa. Można tego jakoś... Kolor. O, tu jest! Zielone to nie będzie do góry, czerwone na dół. To chyba dwa musimy. No. Sobie zbindujemy. Jest, sobie jeszcze raz zapiszemy. Cyk. No. Teraz to mamy widłaka. Znaczy, no to nie jest widłak, no bo to na magnes działa, ale dobra. Statecznik. To nie wiem, do samolotu chyba? Albo do statku? Żeby się nie obalił. Okej. Jeszcze tam jest ten drugi kamyczek. No i patrzcie, się noc zrobiła. W ogóle jakąś inną planetę widać. Ciekawe, czy na inną będziemy mogli polecieć. Rdzeń zasilania. Ops. Aha. Tylnie koła mi podnosi. Środek ciężkości jest za bardzo z przodu. Sobie ustawimy te silniki z tyłu wszystkie. Jeszcze raz zapiszemy. O, bo teraz puścił. Na dół. Na dół. No przyczep się. Tam ucieka kamyczek. Okej.
Co jest teraz? No ten przód nam chyba i tak haczy. Ops. No i koło straciliśmy. Łapa koło.
This power core is required for your spaceship.
No to jeden, jeszcze jeden silnik. Może ustawimy, żeby to tak trochę ładniej wyglądało. O, w ten sposób. I znowu możemy zapisać. No, znowu szybciej jedzie. Cyk na dół. Złap. Cyk do góry. Statecznik. No i dobra, no tutaj no to zero metrów, to to jest na wodzie jeszcze. Ale z wody i tak jak na razie, chyba że tym magnesem bym mógł zabrać. Ale generalnie cała wyspa wyczyszczona, jeszcze tutaj na pierwszej, tego kawałka nie odkryłem. Potem też jeszcze możemy na inne wyspy gdzieś płynąć. Tam mamy jakieś góry. No i widzę, że tutaj ile jest? Już ponad dwadzieścia minut nagrywania. No to dobra, no jak na razie no to to tyle. Następnym razem sobie popłyniemy. Myślę, że gierka to taka fajna, dosyć ładna. Ale księżyc. Mm. No dopiero się wznosi. Jejku, jaka to noc będzie długa. A idź.